Kochani, jesteśmy dzisiaj nad rzeką Swędrnią. Pokazać wam chcę działalność bobrów. Tutaj macie właśnie jedno. Podcinają dębinę. Zobaczcie, jak to wygląda. Dosyć już mocno wyżarte są świeże ślady. Świeże ślady tutaj są. Zobaczcie. Wióry zrobione. Też już widać, że drzewo przy najbliższym wietrze może runąć. Tu mamy drugie miejsce, też podejdę do niego. Też jest okorowany i ślady zębów bobrowych. Zobaczcie. Nie wiem, czy będzie widać w tym świetle. Zbliżę wam. O, kochani, tu są ślady bobrowych zębów. Kawałek tam dalej mamy rozlewisko, no, rzekę Swędnię, do której też dojdziemy, ale to w innym miejscu. O, nie wiem, czy widać będzie. Muszę uważać tu, bo tu pełno gałęzi. O, tam mamy rzekę Swędnię. To jest taki... O, ładnie złapało ostrość. Jeszcze raz wam pokażę teraz z innej perspektywy, trochę pod słońce, nie wiem, czy będzie widać. Podcięcie przez bobry, tam też pokazywałem wam już. Obok jest kołeczek, który drzewka są popodcinane przez bobry, czyli bobry mają się bardzo dobrze tutaj. Tu też następne drzewo, ale już obumarłe, które też podcięte jest przez bobry.
Jeszcze wam jedno miejsce pokażę nad stawem. Mam nadzieję, że tam nikt drzewa nie usunął, bo tam też jest. Też w rejonie Dolinki Swędrni w Kaliszu. Kochani, jesteśmy w drugim miejscu, które wam chcę pokazać z działalnością bobrów. Tu już jest to <clears throat> stawik, który zaraz też wam pokażę. Tu mamy akurat nadgryzione drzewo dość daleko, bo staw jest gdzieś, jak widać ten budynek, to przed tym budynkiem, więc to kawałek jest. Idziemy teraz w drugie miejsce, które też wam chcę pokazać, bo tu dosyć mocno było widać działalność. Może się uda też uchwycić jakiegoś ptaka, który się zerwie spod nóg, bo coś miałem tu, o, zobaczcie, tu jakieś dołki pokopane, nie wiem czy przez lisy, czy przez psy dzikie. Patrzcie, jesteśmy teraz dokładnie nad stawikami, nad stawem raczej. Patrzcie, pierwsze drzewo ścięte leży tutaj. Nie wiem, czy będzie widać. O, dosyć duża, bodajże dębina to jest. Proszę. Tu jest drugie powalone. Też chyba dąb, jak dobrze poznaję. Patrzcie. Przechodzimy przez to i dochodzimy do następnego drzewa. Tym razem podcinanego. Zobaczcie. Ja będę zmieniał pozycji teraz nagrywania. Ale zobaczcie. Świeże ślady, tak jak tam wióry świeżutkie. Drzewo podcinane. Tam mamy następne, nie będę tam szedł. Tam mamy następne, tam już jest powalone jedno. O, zobaczcie. Dosyć, dosyć dużo tych drzew tu jest powalonych. Mówię, tam jest, o, następne takie ujęcie wam pokażę. Tu następne.
Idziemy dalej. Idziemy ścieżką, którą prawdopodobnie wytyczyły bobry sobie tu do tego drzewa. Zaraz wam zrobię ujęcie dalsze. Jest dosyć sporo tych drzew popodcinanych tu. A jesteśmy praktycznie w centrum Kalisza. Kochani. Tu pamiętam niedawno to drzewo jeszcze stało. Patrzcie, tu mamy miejsce, gdzie bobry wychodzą na brzeg. Dosyć spore. Tam mamy budyneczek mieszkalny i wał nad rzeką. O. A tu ścieżka, którą wędrują bobry do następnego drzewa. Idziemy dalej. Zobaczcie, następne. Tu już widzę świeże jakieś ślady. Nie wiem, tu nie ma drzewa o tyle, ale to chyba... Ja tutaj pamiętam niedawno, jak to drzewo jeszcze stało. Spróbuję wam nakręcić z jakiegoś ujęcia. Zobaczcie, co tu się dzieje. To jest na po prostu bobrowisko. Tu mam zamiar założyć fotopułapkę może. Zaryzykuję. Zobaczymy, czy coś się uda uchwycić. Ale jeszcze nie teraz. Wiosną, kiedy lody zejdą ze stawu. Następne drzewo podcięte. To jest trochę muszę uważać. Powiem szczerze, że nie za bardzo bezpiecznie czuję się, chodząc tędy. Patrzcie. Następne już też podgryzione dosyć mocno z jednej strony. Ale to ciekawostka, że jedno drzewo zaparło się na drugie. Nie wiem, jak tu to będzie wyglądało. Spróbuję wam to pokazać, jak będę widział, że już jest powalone. O, zobaczcie, to jest drzewo z twarzą, które kiedyś gdzieś publikowałem zdjęcie. Zobaczcie, no po prostu twarz. Dobra, kochani, tutaj kończę na razie i idę dalej na spacer. Dzięki, cześć, czołem.